I taką bardzo ważną jeszcze kwestią jest to, żeby też wspierać dzieci w budowaniu takiej odporności na zmiany oraz adaptacji i elastyczności. Dlaczego? Bo przede wszystkim dzieci będą nasze żyły w świadomości, że te zmiany nastąpią tak szybko, że po prostu one następują i trzeba się do nich dopasować, być elastycznym. Nie możemy tutaj się nagle stopować, nie możemy się blokować przed tym, że jest kolejna zmiana. Jak dzieci widzą w nas, rodziców, ten opór typu narzędzia A I są złe i to jest rzecz, której nie wolno korzystać, to one automatycznie też się uczą od razu tego, że każda zmiana nie jest dobra. Więc jak my im to pokazujemy, jak my dajemy ten taki przykład naszym dzieciom, nie tylko właśnie w szkole, ale my jako rodzice, jako matki, to dzieci automatycznie w przyszłości nie będą umiały się dopasować do tych zmian, które będą wprowadzane, a te zmiany będą jeszcze szybsze. To, co się dzieje, już jest nawet nie do pojęcia dla nas, dla osób dorosłych, a co dopiero będzie za dziesięć lat. Na razie sobie tego nie umiemy nawet wyobrazić, jak to będzie wyglądało. Więc jeśli dzieci już teraz będą nauczone tego, że te zmiany następują, one są częste i mają taki zdrowy do nich stosunek i umieją się szybko zadaptować, to jest bardzo duży plus dla nich, bo one się znajdą w każdej sytuacji, one się odnajdą w każdej pracy i niezależnie od tego, jakie nastąpią zmiany na rynku zawodowym, to te dzieci zawsze będą miały szansę dla siebie, bo one po prostu zawsze ją znajdą.